W tym panteonie drogi do niepodległości, w tych czternastu stacjach są miejsca niedawno odległe i nie tylko w czasie, ale również i od polskiej ziemi, znaczone nieugiętym duchem bogactwa i wartości, czym jest ojczyzna. Jest czternaście materialnych tablic. Chciałbym w tej chwili wznieść piętnastą duchową stację za niezłomnych kapłanów, którzy w tej drodze do niepodległości ojczyzny zawsze byli w tych miejscach. Dla polskiego narodu nieśli wiarę, otuchę i nadzieję, a jednocześnie, jak żadna inna formacja, nie byli tak inwigilowani, tak prześladowani i tak zmuszani do rezygnacji z tych ideałów. Dzisiaj przywołuję na pamięć chwilę, gdy w siedemdziesiątym szóstym roku, właśnie tutaj w Bielsku, zostałem wyrwany z seminarium duchownego, z wyższej uczelni wbrew prawu, zostałem włączony do odbycia służby wojskowej w specjalnej jednostce represji Kościoła katolickiego, gdzie jedyną drogą było pójście i rezygnacja. Przywołuję na pamięć w tej duchowej piętnastej stacji, a być może w przyszłości i tu również i materialnej, tych kapłanów, którzy nigdy nie szli w alianse z jakimkolwiek zaborcą czy w jakimkolwiek narzuconą nam władzą. Szli i godzili się na straszne potwarze, oczernianie, ale zawsze pozostali wierni. I tam na naszej rozległej krainie, ale również i na naszej bielskiej ziemi. Cześć i chwała niezłomnym kapłanom Kościoła katolickiego!